Jakim inwestorom należałoby polecić obligacje samorządowe, a jakim korporacyjne? Czy nie ma to znaczenia?
Na pierwszy rzut oka może wydawać się, że różnice pomiędzy obligacjami korporacyjnymi i samorządowymi będą bardzo niewielkie i rzeczywiście jeśli mamy obligacje przedsiębiorstw bardzo stabilnych, o wysokim ratingu, które nie miały wcześniej problemów z płynnością, które mają bardzo dochodowy biznes, te różnice nie będą duże. Natomiast generalnie przyjmuje się, że inwestowanie w obligacje korporacyjne jest nieco bardziej ryzykowne i, za, i co za tym idzie, może być troszeczkę bardziej czasochłonne, ponieważ będzie wymagało głębszego, głębszej analizy danych finansowych takiego emitenta, żebyśmy wiedzieli, z jakim ryzykiem niewypłacalności mamy do czynienia. W przypadku obligacji komunalnych jest kilka prawnych ograniczeń, jak na przykład ograniczenie zadłużania się w relacji do dochodu, które niejako ustawowo ogranicza już ryzyko, które podejmujemy. Także można powiedzieć, że obligacje komunalne są nieco bardziej bezpieczne.